Z VMAXową kamerą przyjechaliśmy do Włoch. Tu prawdziwie sielankowy klimat dał się wszystkim we znaki. Ale nie będziemy podziwiać mini samochodów ani wszędobylskich skuterów. Przyjechaliśmy odwiedzić jedną z największych rajdowych stajni.
I am Daniele Pelliccioni. I am the rally coordinator of the team Procar.
Nazywam się Daniele Pelliccioni, jestem rajdowym koordynatorem firmy Procar.
The work of this team starts on the 95.
Praca naszego zespołu zaczęła się w 1995 roku. I od 1995 roku wystawili samochody w 61 rajdach. Z ich usług korzystało m.in. Paolo Andreucci, Andrea Dalla Villa, Andrea Aghini, Gian Marino Zenere, Andrea Navarra. Wszyscy oni ścigali się przygotowanymi w Procarze samochodami. Tu buduje się m.in. rajdówki takie, z jakich korzystał Krzysztof Hołowczyc. Subaru formatu WRC. Powstaje tu od początku do końca. Obok mała wystawa wszystkich tych rajdówek, które przez Procar były przygotowywane dla wszystkich po kolei. Ale nie tylko Subaru. Tak wygląda Stilo przygotowywane do Pucharu Stilo. Każdy z tych samochodów jest numerowany. Każdy z nich ma swoją historię. Każdy z nich widnieje w prokarowskim komputerze i można sprawdzić całe jego pochodzenie. Każdy element jest dokładnie katalogowany. Obok rajdówek w Procarze stoi cacko, które jest perełką, ulubionym samochodem szefa firmy. Porsche 356 Speedster. Pierwszy sportowy samochód Porsche. Siłą rzeczy zbudowany na bazie Garbusa, pierwszego Garbusa. Silnik pochodził również od Garbusa. Czterocylindrowy powietrzem chłodzony silnik 1600. Ten Speedster odbudowany jest z taką dokładnością, że chyba lepiej nie wyglądał nawet po opuszczeniu fabryki. Takie auta budowano od 1948 roku do 1955.
Początkowo były to samochody wolne i nie najlepiej się prowadzące. Ale już Speedstery i Carrery miały troszeczkę zmienione naciski na osie, troszeczkę inną geometrię, lepsze hamulce i po prostu lepiej się prowadziły, a poza tym miały mocniejsze silniki, a więc można było nimi naprawdę szybko jak na owe czasy podróżować. W tym samochodzie, odtwarzając go, zadbano nawet o oryginalne naklejki na częściach zamiennych. Wszystko musi wyglądać tak, jakby nigdy nie było używane. 356 są do dzisiaj poszukiwane, ale obok rajdowa Lancia Fulvia. Koniec lat 70. Fulvia była ciekawym samochodem. Jej silnik był prekursorem silników typu VR. 4 cylindry o bardzo małym kącie, przykryte jedną głowicą, a więc głowica jak od rzędówki, ale silnik w układzie V. Rajdowa Lancia dysponowała mocą 115 koni mechanicznych. Tylny napęd pozwalał podróżować tym samochodem naprawdę w starym, dobrym stylu. Każdy, kto obsługiwany jest przez Procar, ma na rajdzie nawet do dyspozycji takiego multiwyposażonego vana. W następnym programie pokażemy Wam powód, dla którego tu przyjechaliśmy. Fiat, którego testował będzie Damian Jurczak.
Pozdrawiam widzów V Maxa. Ah, fantastico proprio. <laughs> V Maxa è una trasmissione fantastica.